Już są nerwy, już jest stres. Ale przecież tak to jest. Zgrzewka piwa, chipsy z sosem, gramy dzisiaj mecz z Laosem. Siadłem przed domowym kinem. Mecz obejrzeć chciałem z synem. Mecz jest, mówię, zaraz gramy, ale mówię jak do ściany. Oczy dziwnie wybałuszył, ramionami tylko wzruszył. Genów to on po mnie nie ma, ale to na później temat. Święto sportu, święto w domu. Mecz o awans, nie o honor. Żona wie, że ma być cicho, zapowiada się meczycho. Syna to widuje rzadko. Siedzi w kuchni, gada z matką. Czyta albo film ogląda, jak mam mieć z nim jakiś kontakt. Na boisku straszny chaos. Częściej atakuje Laos. Genów to on po mnie nie ma, ale to na później temat. Atakują jak chromole, wrzutka w nasze karne pole. Jak ten mały ze łba kropnął, piłka poszła w samo okno. Nie pokryli go barany, bramkarz stał jak wmurowany. Taki przykry uśmiech losu, 0-1 dla Laos. Siedzę przed domowym kinem. Mecz obejrzeć chciałem z synem. Nic nie czuję, chłopak sportu, może syna mam z importu. Teścik DNA zrobimy, wszystko sobie wyjaśnimy. Może on jest tylko mamy, o tym później, teraz gramy. Nie chciał patrzeć, poszedł precz, siedzę, grają, a ten mecz to szkoda gadać. Jakaś paraolimpiada. Poziom naszych sięgnął dna, strzela Laos 0-2. Nie no, przecież tak nie można, to już nie jest piłka nożna. To co grają, to żenada, mówię, paraolimpiada. Syn nie czuje sportu wcale. Co go kręci, może balet? Albo jakieś inne cuda, synek kurwa mi się udał. Książki czyta, słucha jazzu. W kogo taki słodki jest? Nie chcę patrzeć, to wynocha, może on inaczej kocha. Genów to on po mnie nie ma, ale to na później temat. Sędzia gwiżdże karny dla nich. Nie no, chyba jest na bani. Jaki faul, no to już farsa, sędzia wzrok ma Raya Charlesa. Z oczu mi pociekły łzy, rozbieg strzał i 0-3. Sam tu toczę ciężkie boje, w czasie meczu synek drzemał. Nie wiem, kto jest ojcem gnoja, ale to na później temat.
Żona w kącie, chłopak cicho. Tylko ja tu gardło zdzieram. Już skończyło się meczycho, krzyknie człowiek i afera. A że chipsy rozsypałem, a że sąsiad był ze skargą, że z nim nie porozmawiałem. On już dobrze wie, gdzie mam go, bo się tak po ludzku wściekłem, że co mecz to znów afera. Syna chyba się wyrzeknę, a małżonce też się zbiera. Teścik DNA zrobimy, wszystko sobie wyjaśnimy. A pojutrze znowu gramy mecz o honor z Hawajami. Znowu się zakupi towar. Fajki, chipsy, zimny browar. Człowiek się przebierze w dres, będą nerwy, będzie stres. Żona w kuchni, chłopak cicho, zapowiada się meczycho.